Wyżej, ale tak, żeby nie było przerwy, nie? O. Założyliśmy sobie teraz taśmę na krętarze, ale troszeczkę inaczej, nie punktowo, ale właśnie tak na takie trzy warstwy. Raz, dwa, trzy. Po cztery zero tak mniej więcej, dziewczyny, cztery dziesięć nawet. Pokaż się. To, to są, to są męskie biodra teraz. To wszystko się fajnie ścisnęło. O. A tu można postawić browara teraz.
<laughs> No nie.
O, jest, jest, jest. Dobra, ruszamy. Jedziemy.
Gdzie?
Tam. Powalić. Gdzie prędkość? Znowu wchodzimy na cztery dziesięć. Teraz ta druga będzie na krętarzu.
I tutaj.
Tak, jest. I ta będzie teraz nad krętarzem, nie?
Sprawdźmy, czy męskie pośladki też się nadają do tego,
Ciągamy.
No kurde, człowieku, no naciągniesz już tyle.
żeby trzymać na nich piwo.
Naciągniesz, kurwa, też. To jest poniżej czterech. No a zegnij, Aga, trochę bardziej w kolanie. O, i teraz sobie odjedź do boku, nie? I luz, i naciągać sobie powięź. O, no właśnie o to mi chodzi, nie? Jak ona jest mocniej ugięta, to ten ruch jest, jest bardziej. Teraz do wyprostu możesz próbować też.
cztery zero sobie wchodzimy.
Okej.
O, dokładnie to. No, dokładnie to, tak, tak. trzy czterdzieści pięć. Dokładnie to samo, tylko że jest inaczej ustawione biodro. Ok. I zapraszam do biura. cztery trzydzieści. Dobra, i do wyprostu. Plus i dojebać.
Kasety, kolana cały czas razem, kolana cały czas.
Kolana, no to kurwa pamiętasz to. Pamiętasz to. Złapać, złapać ruch, nie? Żeby to było takie płynne przejście, jak prostujesz w kolanie, to się cała noga naciąga, napina. Co, misiu? Jest gorąco, nie? Prawa wchodzi tak jak lewa. To kolanko. No i teraz pobawcie się tym ekstremalnie niskim zejściem i do wyprostu w kolanie, daleko przed sobą. To, co było na tych ćwiczeniach, teraz na drzewkach. To jest takie na granicy potknięcia się. O, żeby się tego nie bać. I teraz jest atak miednicą i spadasz z luźnego ciała na nogę. cztery dziesięć. cztery dziesięć. Od razu idzie prędkość. cztery zero.
Tak, tak. Czuć to, że jesteście coraz cięższe. Żeby się tego nie bać, się rozluźnić w tym. Poniżej czterech.